Hej, witajcie, to ja, Filip, dzisiaj jest ze mną Jurasek. Jakbyście nie wiedzieli, to Jurasek, to ja zginąłem, bo chciałem wlecieć po skrzynkę i zginąłem. No nie wkurzajcie się, bo mam plan dobry. Tam za nami jest las. I ja do tego lasu pójdę. Jurasek... Nie. Cztery szkielety są za mną. 5 i pająk. 5 i pająk, 5 i pająk. 5 szkieletów i pająk. Czaisz to?
Okay.
Idzie szkielet? Nie ma, dobra. Dobra, lecimy. Jakby co, to ja poszedłem do lasu, dobra? Zebrać itemki. Wow. Spokojnie, widzowie. Juras, wróć. Enderman, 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 Enderman.
Znalazłem mapę.
O jacie! Szkielet! 6 szkieletów! 6 szkieletów! Wiu! Au! 6 szkieletów! I zombiak. Dobra, kopię drewno. Jest dobrze. Widzowie! To jest taki te odcinki. No masakra, nie? Nie raz.
Prawda?
Dobra, przygotowuję się na szkieleta.
Szkielety.
Te patrz się?
Prawie zginąłem, prawie zginąłem.
Już zebrałeś wszystko?
Poczekaj.
Koniec, gin.
Idę pływać, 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 pływać!
Co się dzieje?
Pływam stąd. Pływam stąd. Pływam stąd. Zabijają mnie. Uff, przeżyłem. Nie no, utopielec. Dobrze, że nie ma trójzębów. Ja prawie zginąłem, dobra. Ja mam tego.
Szkielet! Szkielet!
Ja znalazłem...
Tepaj się, tepaj się! Zaraz zginę.
Poczekaj. No to ty możesz zginąć, bo ty już raz zginąłeś. Ja nie mogę.
I dwa kripcie. Dwa kripcie jeszcze.
Chłopie, ja prawie zginąłem. Naprawdę tak.
No to tepaj się! Jestem na razie jeszcze w bezpiecznym miejscu. Teraz pewnie już nie.
To nagrywa?
Mam jedzenie na ciebie. Dwa jabłuszka.
Jak ja już mam full HP, już mam full HP.
Ale tepaj się, tepaj się. Umiesz się tepać?
Poczekaj, bo ja mam jeszcze jedną mapę.
Bo ja zginąłem i zebrałem.
Ja muszę. Tak, tą twoją mapę. Muszę zobaczyć, co było na tej twojej mapie.
Ej, ja nie wiem, co robić, nie? A też jestem w kropce. I to jeszcze większej.
Jesteś na spawnie.
Poszedłem dalej.
Więc creepery mnie gonią. Żółwiki, żółwiki, pomóżcie mi, proszę.
Nie no, ile tutaj mobów jest? A ja chcę iść po owce, żeby iść spać. Akurat przy owcach musi być tyle mobów, nie? Mam iść? Zabić potwory? Juras?
Nie wiem. Czekaj. Ja tu walczę o życie.
Dobra, idę. Idę zabić. Zabiłem! Idź jeszcze za mną! Wpadaj tam! Dobra. Ja mam bitwę normalnie. Ej, pająk się bije z szkieletem! I pająk zginął. Dobra.
Ja się schowałem w dziurce.
Szybko. Ej, idziesz spać? Ej.
No.
Idziesz spać?
Dobra, chodź spać.
Czekaj.
Masz łóżko?
Ja mam dwie owce zabiłem.
Masz łóżko?
Jeszcze nie. Idzie Kripcio. Idzie Kripcio. Zgub mnie. Owca, owca, jestem uratowany. A nie, bo nie mam drewna. Nie uciekaj mi. Mam drewno? Jest! Mam, mam. Dobra, czekaj, idę na drzewo. Tutaj będę bezpieczny. Dobra, robię crafting. I po tej nocy wracasz, dobra? Wracasz.
Dobra.
Dobra, czekaj. Robię łóżko, cyk. Mam łóżko, mam łóżko.
Dobra. Ja już śpię. A ty?
Dobra, też idę spać.
Dobra, no. Śpimy, śpimy. Uuu. Jest dzień. Jest dzień. Przetrwałem noc. Ty też przetrwałeś, ale ty masz łatwiej, bo ty masz rzeczy już. Ale właśnie z rzeczami też jest trudniej, bo musisz... Dobra.
Ja szukam skarbu.
Tepasz się?
Czekaj. Tu szukam skarbu.
Mu.
Znalazłem skarb, znalazłem skarb. <gasps> Oh yeah. Oh yeah.
Moja mapa jest dobra?
Fajna. Ma jedzonko.
I ile ci kenów? Ja ich zabiję i zjem na kolację. Chyba na śniadanie. Haha.
Śniadanie, kolacja.
Ja mam masa jedzenia, więc się nie bój. Mam masę jedzenia.
Zobacz sobie na czat.
Co?
Zobacz sobie na czat.
No jest 7 minut.
Na ty, kliknij ty.
Co?
Kliknij ty, ty.
Ty?
Ty.
No, mam ty.
No i zobacz na sam dół.
No.
No, widzisz?
Aż się oplułem. Ej. Co? Co? Ej, siema! Ej, no, fajne, fajne, fajne.
Masz.
Dzięki. Mam.
Diamenty, diamenty, diamenty.
Daj, daj, daj! Mam, mam, mam.
Oddaj, oddaj, to mój, to mój, oddaj, oddaj.
A kto znalazł mapę?
No. Ale ja i tak tam bym poszedł.
Nie.
Mam dużo żelaza.
Dobra.
Mam miksturę oddychania pod wodą.
Zostajemy tu? Zostajemy tu?
No szukamy wioski. No.
Już jesteś na wyspie?
Ja, patrz to. Ja wiem, co zrobimy.
Co? Kilof?
No też.
A klatę? Dzięki.
Mam buty.
Dobra. Niezłe wdzianko. Tak, niezłe wdzianko.
No. Masz to?
Dzięki. Ale fajny ubiór. Ja bym chciał budki zamiast spodni. Ja nie lubię. Co?
Ty chciałbyś buty zamiast spodni?
Nie, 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 ja nie chcę. Zostaw sobie. Masz skórzaną.
A po co mi?
Teraz nie zginę. Nie no, skórzaną wezmę.
O, to mam coś fajnego.
Ej, dla członka! Dla członka! Widzowie, piszcie, kto chce wbijać. Tutaj na serwa. Zaprosimy kogoś?
No możemy. Może musi mieć kontakt. Coś takiego.
No też. Dobra.
Dobra, to idziemy dalej. Czy koniec odcinku, bo ja nie wiem.
Ej, ej, ja wiem, ja wiem, ja wiem, kto będzie na Filipowicach.
Co?
Będzie. Mój kolega, nie wiem, czy będzie dobry w Minecrafta.
Cześć. Tak?
Grał, mówi, że ma i tak dalej, więc może go zaproszę. Dobra?
Kacper?
Nie. Tymon.
A. No to.
Ale Kacper może za... Jak Filipowice będą istniały za 2 lata. Może. No sorry, ale za 2 lata, za 2 lata będzie miał kompa.
Aha.
On ma jeszcze 8 lat, nie? Ale za 2 lata będzie miał 10. Ej! Ja mam mało życia!
To masz jedzonko. Co ty takie jesz? Takie coś jest. To jest jedzenie.
Zjadłem.
Patrz to, ja ci pokażę coś.
Co? I samo mi szło!
Sorry, żółwiki.
Czemu zabijasz żółwiki?
Chcę skorupę dostać. Nie ma.
Już nie jesteśmy w kropce, nie?
Nawet to są trawę, no
Masz. Nie zabijaj tego! Czemu go zabijasz?
bo ja chcę skorupę.
Ile trzeba skorupy na tą czapkę?
No tyle, ile potrzeba. Na zwykłą czapkę.
Aha, dobra. Czyli mamy już 2, tak?
Tylko że nie... Dawajcie skorupę. No nie chcę dać diamenty nie.
Czekaj, muszę sobie myszkę poprawić. Bo mi zjeżdża.
Zero skorupy dostałem.
Wow! A tutaj ile żółwi? Chodź!
Masz? O. No. Siekierą, siekierą.
Nie mam nic.
Rano zapomniałem.
Masz moje rzeczy.
No, nie bij mnie, no nie bij go! Janko. Nie wydropiła.
A dasz mi coś?
Co? No ja drewna nie mam.
A ja mam! Mogę ci dać patyki i to.
Tak. Zrobię rzeczy.
Dobra, ulepszamy się na maksa. Na razie diamentów nie zużywaj, dobra?
Dobra. Okay.
Jakiś słabiaczki miecz mi dałeś.
To mój kilof, to mój kilof. Znaczy mój tego.
A to trochę...
Patrz to. Zrobię ci kilof. Zrobię ci siekierę i tyle. Kilof i siekiera. Masz i masz. Tu masz. Ej, gdzie ty?
No idę już, idę.
Tu masz. Masz szybko, szybko.
Ej, no, kozackie rzeczy. Dobra.
No.
Dobra, idziemy szukać wioski.
Tak.
Dobra.
Idziemy pływać.
Jesteśmy gotowi, co?
A która, ile minut?
Ej, pies, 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 ja mam jedną kość, a ty?
Ja mam 0. Ile minut?
Ej, dobra, ja idę, ja idę, ja idę. Mam kość.
Ile minut?
Jedną.
Ile minut?
Jedną to... Co?
Minut!
14. To już kończymy.
Tak, tak.
Chodź do mnie.
Zabij tego psa i już kończymy, no.
Mam! Mam! Dobra, kończymy.
Nazwij go Burek. No to cześć!
No to cześć!